Vancha kalpatarubhyascha kripa sindhubhya eva cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Kontynuujemy czytanie Śrimad Bhagavatam Krishna, dziesiąta pieśń, książka Krishna. Modlitwy uosobionych Wed. Słowo Brahman wskazuje na najwyższego spośród wszystkich, na tego, który wszystko utrzymuje. Impersonalistów przyciąga większa wielkość nieba, lecz z powodu ubogiego zasobu wiedzy nie są przyciągani przez wielkość Kryszny. W naszym praktycznym życiu Wedy mówią jednak, że jesteśmy przyciągani przez wielkość niektórych osób, a nie przez wielkość wysokiej góry. W rzeczywistości termin Brahman może być stosowany jedynie w odniesieniu do Kryszny. I dlatego w Bhagavad Gita Arjuna przyznał, że Pan Kryszna jest Parabrahmanem, czyli najwyższą ostoją wszystkiego. Kryszna jest najwyższym Brahmanem, ponieważ posiada nieograniczoną wiedzę, nieograniczoną energię, nieograniczoną siłę, nieograniczoną piękno, nieograniczoną wyrzeczenie i dlatego słowo Brahman musi być zastosowane jedynie w odniesieniu do Kryszny. Arjuna stwierdza, że skoro bezosobowy Brahman to światłość emanująca z transcendentalnego ciała Kryszny, to Kryszna jest Parabrahmanem i wszystko spoczywa w Brahmanie, ale sam Brahman spoczywa w Krysznie. I dlatego Kryszna jest ostatecznym Brahmanem, czyli Parabrahmanem. Przyjmuje się, że elementy materialne to niższe energie Kryszny, bowiem poprzez ich wzajemne oddziaływanie powstaje cała manifestacja kosmiczna, spoczywa ona w Krysznie, a po swym rozwiązaniu zostaje ponownie wchłonięta w ciało Kryszny jako jego subtelna energia. Zatem Kryszna jest przyczyną zarówno manifestacji, jak i unicestwienia. Sarvam Khalvidam Brahma oznacza, że wszystko jest Kryszną i taka jest wizja tych, którzy są Mahabhagavatam. Mahabhagavatas. Tak. Widzą oni wszystko w powiązaniu z Kryszną i personaliści argumentują, że Kryszna przekształcił się w wiele form, dlatego wszystko jest Kryszną. I co za tym idzie, czczenie wszystkiego jest oddawaniem czci Krysznie.
Na ten błędny argument Krishna daje odpowiedź w Bhagavad Gita, mówiąc, że chociaż wszystko jest transformacją energii Krishny, nie jest on obecny wszędzie. Jest on jednocześnie obecny i nieobecny i poprzez swoją energię jest on obecny wszędzie, lecz nie jest obecny wszędzie jako źródło energii. Ta jednoczesna obecność i nieobecność jest czymś niepojętym dla naszych obecnych zmysłów. Lecz wyjaśnienie tego podania jest na początku Śri Ishopanishad, w którym stwierdzono, że Najwyższy Pan jest tak kompletny, że mimo tego, że emanuje z niego niezliczone energii i ich transformacje, to jego osobowość nie ulega przekształceniu. Zatem, ponieważ Krishna jest przyczyną wszystkich przyczyn, inteligentne osoby powinny schronić się u jego lotosowych stóp. Krishna radzi, aby wszyscy podporządkowali się jedynie Jemu i takie jest też zalecenie Ved. Ponieważ Krishna jest przyczyną wszystkich przyczyn, wszyscy wielcy mędrcy oddają Mu cześć poprzez przestrzeganie zasad regulujących. Kiedy zachodzi potrzeba medytacji, wielkie osoby medytują o transcendentalnej formie Krishny przebywającej wewnątrz ich serc. I w ten sposób umysły tych wielkich osób zawsze zajęte są Kryszną i jest to naturalne, że bezustannie myśląc o Krysznie, wielcy bhaktowie, urzeczeni nim rozmawia, rozmawiają jedynie o Krysznie. Mówienie o Krysznie, czy też śpiewanie o Krysznie nazywa się kirtan i Pan Chaitanya także poleca kirtaniya sadahari, co oznacza myślenie i mówienie o Krysznie i o niczym więcej. I to nazywa się świadomością Kryszny. Świadomość Kryszny jest tak wzniosła, że każdy, kto przyjmuje ten proces, wznosi się do najwyższej perfekcji życia daleko, daleko poza koncepcją wyzwolenia. Dlatego w Bhagavad Gita Krishna radzi, aby każdy zawsze o nim myślał, służył mu, wielbił go i składał mu pokłony. W ten sposób bhakta zostaje w pełni skrysznizowany i będąc zawsze w świadomości Kryszny, w końcu powraca do Kryszny. Choć Wedy polecali oddawanie czci półbogom, będącymi różnymi cząstkami Kryszny, należy jednak zrozumieć, że takie instrukcje przeznaczone są dla mniej inteligentnych osób, które ciągle jeszcze przyciągają materialne przyjemności zmysłowe.
Lecz osoba, która pragnie doskonale wypełnić misję swojego ludzkiego życia, powinna po prostu czcić Pana Krysznę, co upraszcza całą sprawę i gwarantuje jej sukces. Choć powietrze, woda i ziemia są wszystkie integralnymi cząstkami tego materialnego świata, to jednak, gdy stoimy na twardym gruncie, nasza pozycja jest bardziej bezpieczna niż kiedy jesteśmy w powietrzu czy na wodzie. I dlatego osoba inteligentna nie szuka schronienia u żadnych polbogów. Mimo ich stanowią oni integralne cząstki Kryszny. A raczej staje ona na pewnym gruncie świadomości Kryszny, wówczas jej pozycja jest bezpieczna. Impersonaliści czasami dają przykład, że jeśli ktoś stoi na kamieniu lub na kawałku drewna, to z pewnością stoi on na powierzchni ziemi, ponieważ zarówno kamień, jak i kawałek drewna spoczywają na ziemi. Lecz można na to odpowiedzieć, że jeśli stoi się bezpośrednio na powierzchni ziemi, to jest się bardziej bezpiecznym niż kiedy stoi się na kawałku drewna czy kamieniu, który spoczywa na ziemi. Innymi słowy, przyjęcie schronienia Paramatma albo bezosobowego Brahmana nie jest oczywiście tak bezpieczne jak bezpośrednie przyjęcie schronienia Kryszny w świadomości Kryszny. Pozycja Gyanis, joginów nie jest zatem tak bezpieczna jak pozycja bhaktów Kryszny. I dlatego Pan mówi, Kryszna, że w Bhagavad Gita, że jedynie nie, nierozsądna osoba zaczyna wielbić polbogów. Natomiast jeśli chodzi o osoby przywiązane do bezosobowego Brahmana, to Śrimad Bhagavatam mówi, że mój drogi Panie, czy ci, którzy myślą, że są wyzwoleni poprzez spekulację umysłową, nie są jeszcze wolni od zanieczyszczeń natural, natury materialnej, ponieważ nie są w stanie przyjąć schronienia Twoich lotosowych stóp. Pomimo tego, że wznoszą się do egzystencji transcendentalnej w bezosobowym Brahmanie, to jednak z pewnością opadają z tej wzniosłej pozycji, ponieważ nie pragną Twoich lotosowych stóp. I dlatego Pan Krishna mówi, że czciciele polbogów nie są bardzo inteligentnymi osobami, ponieważ ubiegają za jedynie o krótkotrwałe rezultaty. Ich wysiłki są wysiłkami ludzi mniej inteligentnych, lecz Pan zapewnia, że jego bhakta nie obawia się upadku.
Wedy uosobione kontynuowały swoją modlitwę następująco. Mój drogi Panie, rozważawszy wszystkie punkty widzenia, należy dojść do wniosku, że skoro powinno się oddawać cześć komuś wyższemu, to należy wielbić Twoje lotosowe stopy, bowiem Ty jesteś ostatecznym kontrolerem stworzenia, utrzymywania i unicestwienia. Ty jesteś kontrolerem trzech światów Bhurbuva Svaha. Pod Twoją kontrolą znajduje się czternaście wyższych i niższych światów i Ty nadzorujesz trzy siły natury materialnej. Półbogowie oraz osoby zaawansowane wiedzy duchowej zawsze zajęte są słuchaniem i śpiewaniem o Twych transcendentalnych rozrywkach, ponieważ w ten sposób można zredukować skutki nagromadzonych grzechów. Osoby inteligentne zanurzają się w oceanie Twoich pełnych nektaru czynności i słuchają z nich z wielką cierpliwością. I dlatego też natychmiast uwalniają się od zanieczyszczenia spowodowanego siłami materialnej natury, nie muszą praktykować surowych pokut i wyrzeczeń dla uzyskania postępu w życiu duchowym. Śpiewanie i słuchanie o Twoich transcendentalnych rozrywkach jest najłatwiejszym procesem samorealizacji. Jedynie poprzez słuchanie transcendentalnego przekazu serce oczyszcza się z wielkich brudów. I w taki sposób świadomość Kryszny zaczyna panować w sercu bhakty. Wielki autorytet Bhishmadeva także wyraził swoją opinię, że ten proces śpiewania, słuchania Najwyższej Osobie Boga stanowi istotę wszelkich rytuałów wedyjskich. Drogi Panie, bhakta, który pragnie wznieść się duchowo poprzez ten proces śpiewania i słuchania, bardzo szybko uwalnia się ze szponów materialnej egzystencji. Poprzez ten prosty proces pokuty i wyrzeczenia zadowala się duszą najwyższą w sercu, która następnie daje bhakcie odpowiednie wskazówki, tak aby mógł on powrócić do domu z powrotem do Boga. W Bhagavad Gicie, tak, w Bhagavad Gicie powiedziane jest, że kto wszystkie, że kto wszystkie swoje czyny i zmysły angażuje w służbę oddania, uzyskuje pełen spokój, bowiem dusza najwyższa jest z niego zadowolona. I w ten sposób bhakta staje się transcendentalny wobec wszelkich dualizmów, takich jak ciepło i zimno, cześć i hańba. Uwolniwszy się od wszelkich dualizmów, odczuwa on transcendentalną rozkosz i nie cierpi już z powodu trosk i niepokojów związanych z egzystencją materialną.
Bhagavad Gita stwierdza, że bhakta, który zawsze jest zaabsorbowany Kryszną, nie niepokoi się o swoje utrzymanie czy ochronę i będąc nieustannie pochłoniętym świadomością Kryszny, ostatecznie osiąga on najwyższą perfekcję. Już w tej egzystencji materialnej żyje on bardzo spokojnie i szczęśliwie, bez żadnych trosk, obaw, a po opuszczeniu tego ciała powraca do domu, do Boga. I Pan mówi w Bhagavad Gita, że moja najwyższa siedziba jest miejscem transcendentalnym. Jeśli ktoś osiąga ją, nie powraca już więcej do tego materialnego świata. Każdy, kto osiąga najwyższą doskonałość, będąc zaangażowanym w służbie oddania dla mnie i w mojej wiecznej siedzibie, nie musi powracać do tego pełnego cierpień świata materialnego. Mój drogi Panie, żywe istoty powinny zająć się świadomością Kryszny, zawsze służąc Ci zgodnie z zalecanymi metodami, takimi jak słuchanie, śpiewanie i spełnianie Twoich poleceń. Jeśli ktoś nie jest zaangażowany w świadomość Kryszny i służbę oddania, to na próżno okazuje symptomy życia. Tak. Próżno. Ogólnie przyjmuje się, że jeśli ktoś oddycha, to znaczy to, że żyje. Lecz osoba bez świadomości Kryszny może zostać porównana do miecha kowalskiego. Wielki miech to worek ze skóry, który wdycha i wydycha powietrze, i ludzka istota, która również żyje wewnątrz takiego worka że ze skóry i kości, nie jest lepsza niż ten miecz, miech, ten miech, jeśli nie przyjęła świadomości Kryszny i służby oddania i miłości. Podobnie drugie życie abhakty porównywane jest do długotrwałej egzystencji drzewa i jego zarlośność, zarloczność jest porównywana do sposobu, w jaki jedzą psy i świnie, a przyjemność, w której doznaje w życiu seksualnym, porównywana jest do tej, której uzyskuje świnie i kozy. Tak. Ta manifestacja kosmiczna mogła zaistnieć dzięki temu, że Najwyższa Osoba Boga przeniknął do tego materialnego świata jako Mahavishnu. Cara, cała energia materialna zostaje poruszona poprzez spojrzenie Mahavishnu i dopiero wówczas rozpoczyna się wzajemne oddziaływanie trzech sił materialnej natury. Dlatego powinno się dojść do wniosku, że wszelkie materialne udogodnienia, z których usiłujemy czerpać przyjemność, są nam dane jedynie dzięki łasce Najwyższej Osoby Boga.
Ciało może przechodzić przez pięć różnych etapów egzystencji, znane jako Annamaya, Pranamaya, Manomaya, Vijnanamaya i wreszcie Anandamaya. Na początku życia świadomość każdej żywej istoty ogranicza się jedynie do jedzenia. Dziecko czy też zwierzę zadowolone jest tylko wtedy, kiedy otrzymuje smaczne pożywienie i ten etap, na którym świadomość koncentruje się na jedzeniu, nazywany jest Anandamaya. Anna oznacza pożywienie. Następnie żyje się, posiadając świadomość istnienia i jeśli ktoś potrafi żyć nie obawiając się ataku czy zniszczenia, wówczas uważa się go za szczęśliwego. Ten etap nazywa się pranamaya, czyli bycie świadomym swojej egzystencji. Po tym etapie, kiedy wznosimy się do platformy mentalnej, świadomość nasza określana jest słowem manomaya. Ta materialna cywilizacja ogranicza się do tych trzech etapów: Annamaya, Pranamaya i Manomaya. Pierwszą sprawą dla osób cywilizowanych jest rozwój gospodarczy. Następna rzecz jest obrona przed napastnikami, a następnym etapem świadomości jest spekulacja umysłowa, filozoficzne podejście do wartości życia. Jeśli poprzez ewolucję proces życia filozoficznego zdarzy się nam dotrzeć do platformy życia intelektualnego i zrozumieć, że nie jesteśmy tym ciałem, lecz duszą, wówczas poprzez ewolucję życia duchowego dochodzimy do zrozumienia Najwyższego Pana, czyli duszy Najwyższej. I kiedy rozwijamy z Nim jakiś związek i pełnimy służbę oddania, wówczas ten etap życia nazywany jest Anandamaya. Anandamaya jest życiem wiecznym, pełnym wiedzy i szczęśliwości. I Vedanta Sutra mówi, że Anandamaya Bhyasat, Najwyższy Brahman i poległy mu Brahman, albo inaczej mówiąc, najwyższa osoba Boga i żywe istoty są z natury radosne, tak długo jak długo żywe istoty usytuowane są na czterech niższych etapach życia też. Annamaya, Pranamaya, Manomaya, Vijnanamaya. To uważa się, że znajduje się ona w materialnym warunku życia, lecz jako tylko ktoś wznosi się do poziomu Anandamaya, to staje się on duszą wyzwoloną. Etap Anandamai. Anandamai wyjaśniony jest w Bhagavad Gita jako platforma Brahma-bhuta. Tak. Powiedziane jest tam, że na platformie Brahma-bhuta nie ma niepokoju i pragnień. I ten etap życia żywej istoty rozpoczyna się wtedy, kiedy, gdy jest ona jednakowo usposobiona do wszystkich innych żywych istot. A następnie dochodzi do świadomości Kryszny, w której zawsze pragnie służyć Najwyższej Osobie Boga. Pragnienie rozwoju w świadomości Kryszny nie jest takie same, jak pragnienie zadowalania zmysłów. Innymi słowy, pragnienia są również obecne w życiu duchowym. Lecz zostają one oczyszczone i kiedy nasze zmysły zostają oczyszczone, wtedy uwalniają się one od wszystkich materialnych etapów rozwoju świadomości, mianowicie Annamaya, Pranamaya, Mannamaya, Vijnanamaya i zostają usytuowane na najwyższej platformie zwanej Anandamaya, czyli platformie pełnego szczęścia świadomości Kryszny. Filosofia Majawadi uważają Anandamaya za stan połączenia się z Najwyższym, niejako wtopienie się w Niego. <laughs> Rozumieją to w ten sposób, że dusza Najwyższej, dusza jednostkowa stał się jedynym. Lecz faktem jest, że jedność nie oznacza roztopienie się w Najwyższym i zatracenie swojej własnej indywidualnej egzystencji. Roztopienie się w egzystencji duchowej to osiągnięcie realizacji, że jakościowo jest się jednym z Najwyższym Panem w jego aspektach wieczności i wiedzy. Rzeczywistą platformą Anandamai, czyli szczęścia, osiąga się wtedy, kiedy jest się zaangażowanym w służbę oddania. Potwierdzone jest to w Bhagavad Gita Mad Bhaktim Labhate Param. Mad Bhaktim Labhate Param, że stan Brahmabhuta Anandamai jest kompletny. Jedynie wtedy, gdy istnieje wymiana miłości pomiędzy Najwyższym i podlegającymi mu żywymi istotami. Dopóki ktoś nie osiąga tej platformy Anandamai, jego oddech jest jak oddech miecza kowalskiego, długość jego życia jest tak jak długość życia drzewa i nie jest on lepszy od zwierząt takich jak wielbłądy, świnie i psy. Przepraszamy. Bez wątpienia wieczna żywa istota nie może zostać unicestwiona w żadnej chwili. Lecz niższe gatunki życia istnieją w warunkach pełnych cierpienia, podczas gdy życie tego, kto zaangażowany jest w służbę oddania dla Najwyższego Pana, jest pełne przyjemności. Jest to jak tak zwany stan Anandamaya. Różne etapy świadomości opisane powyżej mają związek z Najwyższą Osobą Boga i mimo że w każdych okolicznościach istnieje zarówno Najwyższa Osoba Boga, jak i żywe istoty, różnica polega na tym, że Najwyższa Osoba Boga zawsze istnieje na platformie Anandamaya, podczas gdy podporządkowane mu istoty żywe z powodu owej znikomej pozycji fragmentarycznych cząstek Najwyższego Pana mają skłonność do upadku na inne platformy życia.
Chociaż na wszystkich platformach życia istnieje zarówno Najwyższy Pan, jak i żywe istoty, to Najwyższa Osoba Boga jest zawsze transcendentalna względem naszej koncepcji życia, podczas gdy my znajdujemy się w niewoli albo też jesteśmy wyzwoleni. Cała manifestacja kosmiczna zostaje stworzona dzięki łasce Najwyższego Pana, dzięki Jego łasce została utrzymywana, a kiedy nadchodzi czas jej unicestwienia, roztapia się w egzystencji Najwyższego Pana. Najwyższy Pan jest więc najwyższą egzystencją, przyczyną wszystkich przyczyn i dlatego e, w konkluzji możemy stwierdzić, że bez rozwinięcia świadomości Kryszny nasze życie jest po prostu stratą czasu. Ci, którzy z wielkimi materialistami nie mogą zrozumieć sytuacji świata duchowego, nie są w stanie również zrozumieć siedziby Kryszny. Dla takich osób wielcy mędrcy polecają proces jogi zaczynający się od medytacji skupiającej się na brzuchu. Medytacja ta nazywa się medytacją Muladhara albo Manipurka. I dzięki niej stopniowo można wznieść się na wyższą platformę życia duchowego. Muladhara i Manipuraka to techniczne terminy odnoszące się do jelit w brzuchu. Osoby będące zatwardziałymi materialistami sądzą, że najbardziej istotną rzeczą jest rozwój ekonomiczny, ponieważ odnoszą one wrażenie, że żywa istota istnieje tylko dzięki temu, że je. Takie wulgarne, materialistyczne osoby zapominają, że chociaż jemy tyle, ile chcemy, to jednak jeśli jedzenie nie ulega strawieniu, staje się ono przyczyną niestrawności i nadkwasoty. Zatem jedzenie samo, samo w sobie nie jest przyczyną witalnej energii życia. Aby strawić pokarm, musimy przyjąć schronienie innej, wyższej energii, w której wzmiankuje Bhagavad Gita, nazywając ją Vaishvanara. Vaishvanara. Krishna mówi w Bhagavad Gita, że pomaga on w strawieniu w formie swojej energii Vaishvanara. Najwyższa osoba Boga przy, przebywa wszędzie, dlatego jego obecność w postaci Vaishvanara nie jest niczym niezwykłym. W rzeczywistości Krishna jest obecny wszędzie. I dlatego Vaishnava znaczy, uh, znaczy swoje ciało świątyniami Vishnu. Najpierw maluje tilak na brzuchu, następnie na piersi, między obojczykami, następnie na czole i stopniowo dochodzi do czubka głowy określanego jako Brahmarandhra.
trzynaście świąt, świątyń reprezentowanych przez znaki tilaka na ciele Wajsznawy. Na ciele Wajsznawy znaczy jest jako na czole świątynia Pana Keszawy, na brzuchu świątynia Pana Narayany, na piersi świątynia Pana Madhawy, na szyi między obojczykami świątynia Pana Govindy, po prawej stronie pod żebrami świątynia Pana Wisznu, na prawym ramieniu świątynia Pana Madhusudany, po prawej stronie obojczyka świątynia Pana Trivikramy, podobnie po lewej stronie pod żebrami świątynia Pana Vamanadevy, na lewym ramieniu świątynia Shridhary, po lewej stronie obojczyka świątynia Hrishikeshi, na górnej części pleców świątynia o nazwie Padmanabha, a na dolnej części pleców Damodara i świątynia na czubku głowy nazywa się Vasudeva. Tak przedstawia się proces medytacji o usytuowaniu Pana w różnych częściach ciała, lecz dla tych, którzy, się, którzy nie są Wajsznawami, wielcy mędrcy polecają medytację o cielesnej koncepcji życia, medytację o jelitach, sercu, gardle, brwiach, czole i czubku głowy. Niektórzy z mędrców będący w sukcesji uczniów wielkiego świętego Aruny skupiają swą medytację na sercu, bowiem w sercu przebywa dusza najwyższa razem z żywą istotą. I potwierdzone jest to w piętnastym rozdziale Bhagavad Gita, gdzie Pan stwierdza, przebywam w każdym sercu. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Kontynuowanie następuje a za dzień. Hare Krishna, dziękuję bardzo.